Remont trzeciego piętra Szpitala Specjalistycznego nr 5 imienia Świętej Barbary w naszym mieście to kolejny etap gigantycznej modernizacji placówki.
Nieporównywalne warunki lokalowe w stosunku do lokalowe dla pacjentów i dla personelu lekarskiego w porównaniu z tym, co było w naszej poprzedniej lokalizacji. Cały oddział praktycznie rzecz biorąc był wyburzony do zera i na nowo wybudowany z nowymi ścianami, nowymi sanitariatami, plus całe wyposażenie sprzętowe w postaci łóżek i wszelkiej innej aparatury.
Na oddziale pojawiły się nowe łóżka do transportu pacjentów na blok operacyjny i do RTG. Pielęgniarki mówią przede wszystkim o komforcie i znacznym ułatwieniu w swojej pracy.
To jest łóżko komfortowe zarówno dla pacjenta, jak i dla nas.
Jest to łóżko, które jest bardzo mobilne, łatwo nim się przemieszczać. Praktycznie jedna pielęgniarka może takie łóżko popchnąć, bo jest bardzo leciutkie, sprawne.
Ta pełna modernizacja waszego oddziału tutaj chirurgii na pewno była potrzebna.
Zdecydowanie tak. Są to dużo lepsze warunki pracy, a jak również pacjentów, pobytu pacjentów w tym oddziale. Zdecydowanie tak.
Nowa ortopedia to 3 dwu- i jednoosobowe sale dla pacjentów. Każda wyposażona w aneks kuchenny, toaletę i prysznic. Pacjenci nie szczędzą pochwał.
Pacjenci, jeżeli prawdę mówią, to są oczywiście bardzo zadowoleni z nowych warunków, jakie im tutaj są zapewnione.
Wszystko to, co teraz jest, to dla nas, co przedtem widziałyśmy, to jest po prostu zadziwiające, nowość, wszystko nowość, no. Jest bardzo ładnie po prostu. I w ogóle wszystko, łazienka, komfort. Cały.
Właśnie mówi tutaj Pani o komforcie, czyli komfort na pewno po operacji, ale komfort również dochodzenia pacjenta do siebie po jakimkolwiek zabiegu.
A i w ogóle oto tak, to też, ale i obsługa, czyli pielęgniarki, lekarze, to jest naprawdę bez, no nie ma zarzutów, żadnych zarzutów. Ja bym tak określiła, że jest bardzo fajnie.
No dla nas było szok, że to jest, tak potrafi się zmienić.
Że tak może wyglądać oddział, na którym de facto leczymy ludzi.
Tak, tak. To jest, jeszcze jak myśmy do pokoju weszły, inne łóżka i stoliczek nawet dla każdego pacjenta jest. No i też łazienka jest inaczej. No. Przystosowana naprawdę do pacjenta, jako ma schorzenia ortopedyczne.
Jestem po zabiegu endoprotezy, no czuję się, no stopniowo dochodzi się, bo to wiadomo, że trzeba stopniowo dochodzi się do zdrowia. Natomiast no, wyposażenie też dużo robi, ponieważ łóżka są przystosowane dla pacjenta, że można sobie podnieść czy powiedzmy oparcie, czy podnieść tutaj z przodu, gdzie musi być po operacji, musi być zupełnie inaczej ułożone, nie? Czy można całość podnieść. No i wszystko jest super przede wszystkim.